Cześć! Ja jestem Klockowy Kacper, a to kolejny odcinek na tym kanale. W dzisiejszym odcinku mamy magazyny z kwietnia. Przyjrzymy się im, a bardziej to samym dodatkom. I mam tutaj numer czwarty magazynu Lego Ninjago z lodowym cesarzem oraz kartą limitowaną. Następnie magazyn Hidden Side, numer trzeci na dwa tysiące dwudziesty rok oczywiście z nawiedzoną motocyklistką oraz saszetką kart. Oraz numer piąty Lego Star Wars z Sith Infiltratorem Dartha Maula i jeszcze saszetką kart Lego Ninjago. Każdy z tych magazynów kosztował po dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Myślę, że nie ma już co przedłużać, ja po prostu biorę się za ich odpakowanie. Zanim jeszcze przejdziemy do dodatków, zobaczcie, jakie propozycje na nas będą czekać w maju. siódmego maja otrzymamy Owena w kajaku. Moim zdaniem bardzo taka porządna propozycja, jeżeli ktoś nie ma figurki Owena. dwunastego maja Elite Praetorian Guard w magazynie Lego Star Wars. czternastego maja Lloyd oraz Kamienny Wojownik w magazynie Legacy. Moim zdaniem bardzo ładne minifigurki. I dziewiętnastego maja będzie taka oto Nia, moim zdaniem ładna ta jest postać właśnie w tym wydaniu. Naprawdę mi się podoba ta minifigurka i to, z tego co wiem, występowała ona tylko w jednym zestawie, czyli Perle Lądu. Jeżeli nie, no to możecie mnie poprawić. Następnie dwudziestego pierwszego maja Człowiek Zagadka w magazynie Lego Batman, również ładna minifigurka. I ostatnia już jest tutaj J B dwudziestego szóstego maja. Oczywiście ja nie mam jeszcze magazynów Lego City oraz Friends, ale z tego co mam, no to właśnie wam wszystko pokazałem. Moim zdaniem następny miesiąc szykuje się bardzo dobrze. No to co? Przejdźmy sobie do dodatków. Mam przed sobą wszystkie dodatki i aż nie mogę się doczekać, aż je złożę. Szybko jeszcze pokażę wam kartę limitowaną. Zobaczcie, tak ona się prezentuje oraz oczywiście dwie saszetki. Ja ich akurat nie będę otwierał i same klockowe dodatki. Nie pozostało mi nic innego, jak po prostu wzięcie się za ich budowę. Skoro wszystko jest już zbudowane, no to myślę, że wypadałoby to omówić. Na początku przyjrzyjmy się temu Sith Infiltratorowi Dartha Maula. Jest to niezły łamaniec językowy, jeżeli chodzi o nazwę, ale przejdźmy już sobie do samego modelu. Model w sumie no niczego nie urywa, wygląda dosyć średnio, jakoś mocno mi się nie podoba, chociaż ma sporo ciekawych elementów do wymontowania. Jak na przykład te tile jeden na sześć w kolorze szarym, zawsze gdzieś się to może przydać. Właśnie takie stateczniki czy też skrzydła tego modelu, bardzo przydatne elementy, takie gładkie slopy oraz jeszcze ten jakby duży szary klosz, naprawdę też bardzo ładnie wygląda.
Od dołu to wygląda właśnie w taki sposób. Jeszcze bym w sumie mógł wymontować i gdzieś ciekawie użyć ten szary talerz. Także tak jak mówię, model niczego nie urywa, ale ma naprawdę kilka ciekawych elementów do wymontowania. Przyjrzyjmy się teraz tej motocyklistce. Zobaczcie, tak oto prezentuje się ta minifigurka. Nadruki ma bardzo ładne zarówno na nogach, jak i na torsie. Z tyłu jest po prostu genialny nadruk jakby nazwy tego gangu oraz pewnie jeszcze jest logo. W polskim tłumaczeniu znaczy to zające spustoszenia. Główka minifigurki wygląda tak. Ma ona również taki oto czarny kask oraz czerwony łom w swojej rączce. Minifigurka jest naprawdę bardzo ładna, dodatkowo można ją stransformować w ducha, już Wam to pokazuję. Zobaczcie, tak wygląda minifigurka jako duch i moim zdaniem prezentuje się to jeszcze lepiej. Nadruk na główce wygląda właśnie tak. Naprawdę ładnie się to prezentuje, a te takie włosy wszędzie powiewające wyglądają naprawdę bardzo ładnie. I właśnie z tą główką i tymi włosami ta minifigurka mega mi się podoba. Jest po prostu świetna. Teraz moim zdaniem zajmijmy się tym, co najlepsze, czyli właśnie lodowym cesarzem z magazynu Lego Ninjago. Jest to po prostu przegenialna minifigurka. Od razu Wam mówię, że jest to chyba najlepszy dodatek z magazynu, jaki kiedykolwiek wyszedł. Mi się on mega podoba, dodatkowo dostępność tej minifigurki to tylko jeden zestaw. Zobaczcie, jak on wygląda. Nadruk na nogach jest bardzo ładny oraz szczegółowy. Ma on również taką zbroję na sobie, gdzie po boku wystaje właśnie taki lód. Nadruk na głowie prezentuje się właśnie tak. Z jednej strony, z drugiej strony, jak widzicie, go nie ma. Hełm również naprawdę świetnie się prezentuje. Jako akcesorium ma on takie berło, które już jakoś mocno nie przypada mi do gustu, ale też nie wygląda jakoś źle. Jeszcze pokażę Wam tą minifigurkę bez zbroi. Zobaczcie, tak prezentuje się torsik minifigurki, jest naprawdę bardzo ładnie zadrukowany. Zobaczcie jeszcze raz na tą minifigurkę, jak prezentuje się w zbroi i tak jak mówię, ta minifigurka jest po prostu mega, ale to mega sztosem. Skoro wszystko jest już omówione, to przejdźmy sobie do podsumowania. Podsumowując, muszę Wam powiedzieć, że w szczególności te dwa dodatki są po prostu genialne. Statek ze Star Wars, no jak to mini model, nie jest jakiś ładny, moją notę dla niego będzie osiem na dziesięć. Motocyklistka dostanie ode mnie dyszkę, bo jest to moim zdaniem bardzo ładna minifigurka, a jeżeli chodzi o cesarza, to będzie to nota wykraczająca poza skalę, czyli dwanaście na dziesięć. Moim zdaniem ta figurka jest tak genialna, że jest ona po prostu poza skalą. Jest naprawdę przepiękna i naprawdę się cieszę, że wszedłem w jej posiadanie.
Wy możecie w komentarzach napisać, które z tych magazynów będziecie sobie kupować, jak oceniacie następne magazyny, które wychodzą i jak oczywiście oceniacie te magazyny, które dzisiaj dla Was recenzowałem. A jeżeli odcinek Wam się spodobał, to możecie zostawić łapkę w górę. Nowych widzów zachęcam do subskrypcji kanału, a w tym odcinku to by było już na tyle. Do zobaczenia w kolejnym. Cześć!